ABC wyboru gier dla dzieciaków. A. Naucz się oznaczeń. W Polsce obowiązuje PEGI, Pan European Game Information. Jest to system oznaczeń, który pozwala nam, rodzicom, podejmować decyzje pod kątem wieku. Są to oczywiście podstawowe oznaczenia, jakie możemy spotkać w grach wideo. Istnieją też dodatkowe, takie, które mówią o wulgarnym języku, o występowaniu przemocy lub możliwości transakcji. B. Wybierz grę odpowiednią dla swojego dziecka. Jeżeli twoje dziecko lubi sport, wybierz koszykówkę, siatkówkę, a może hokeja. Jeżeli lubi podróże, znajdź dla niego grę przygodową, a jeżeli lubi historię, to może gra w czołgi albo taka, która dzieje się w średniowieczu. C. Upewnij się, że gra jest dobrym wyborem, sprawdzając, co jest na ekranie. Wygoogluj ją. Przeczytaj opinię, przeczytaj recenzję, znajdź gameplaye na YouTubie, a na koniec zagraj z dzieckiem albo chociaż popatrz, jak ono gra. Może też się wciągniesz? Bo gry mogą być bardzo pożyteczną rozrywką. Badania pokazują, że na przykład gry z otwartym światem wpływają na odprężenie, rozładowują napięcie nerwowe i mogą pomóc nam w relaksie. I protip. Pogadaj z dzieckiem, w co lubi grać, bo na to pytanie powinno odpowiedzieć z większym entuzjazmem niż na pytanie, jak było w szkole. No bo wiadomo, spoko mamo.